Kobieta w pełni życia to podcast dla kobiet, które poszukują odwagi, inspiracji, motywacji i wiedzy, aby osiągnąć pełniejsze życie we wszystkich jego sferach. Zapraszam, Dominika Nawrocka. Beata Olszewska jest dzisiaj moją gościnią. Kobieta, która przeszła całkiem sporą metamorfozę w swoim życiu i dzisiaj o tym chcemy porozmawiać. Cześć, Beato.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkie wspaniałe kobiety.
Beato, czy ja mogę zacząć od takiego podobno mało kulturalnego pytania?
Mhm.
<laughs> Zgodzisz się?
No, dobrze, proszę.
Ile masz lat?
<laughs> Eee, <laughs> No w tym roku magiczne pięćdziesiąt skończyłam.
Okej. Ja zaczęłam dlatego od tego, od tego pytania, bo bardzo często słyszę od kobiet, że z powodu wieku możemy albo nie możemy, albo nam się wydaje, że coś wypada, nie wypada, albo jest czas, albo go nie ma.
Mhm. Mhm.
Wiesz, o co chodzi, wiesz, wiesz, wiesz.
Mhm. Tak, tak.
I myślę, że to będzie taka myśl przewodnia naszej rozmowy, bo ty chyba chcesz zadać kłam temu, że wiek jest jakąkolwiek przeszkodą do tego, żeby żyć po swojemu.
Dokładnie, żadną. <laughs>
No to jaka jest twoja historia? Opowiadaj.
Jaka jest moja historia? No, y, rozumiem, że o karierę zawodową chodzi, nie o rolę matki, żony i kochanki, tylko z-
Wszystko, to jest wszystko twoja historia. Historia zmiany, historia przełomu, historia tego, że, ym, że zdecydowałaś się zmienić swoje życie, bo wiem, że chciałabyś zainspirować kobiety właśnie do tej odwagi.
To jest wszystko moja. Tak, chciałabym. E, Ja zaczęłam oczywiście jak taka grzeczna e, polska dziewczynka, czyli byłam bardzo dobrą uczennicą, skończyłam studia, później poszłam e, do pracy jako nauczyciel, wszystkie tam stopnie nauczyciela zdobyłam, które mogłam i w końcu, a po drodze oczywiście urodziłam dzieci, wyszłam za mąż, e, mam męża pierwszego lepszego z brzegu, <laughs> z naciskiem na tego, że e, pierwszego i lepszego, bo <laughs> naprawdę tak jest. E, I wróci, i przyjechałam z Wrocławia do Brzegu. Wiecie, dla dziewczyny, która studiowała, mieszkała, studiowała we Wrocławiu, nagle przyjeżdżasz do Brzegu, do niespełna czterdziestotysięcznego miasta, gdzie właściwie jak pracujesz jako nauczyciel, to jesteś osobą publiczną i wszyscy cię znają, gdzie we Wrocławiu jesteś anonimowa. To było, to był tak, taki szok, nie? Taki troszeczkę szok.
Dla ciebie?
Tak, dla mnie, dla mnie. To było takie, um, nie mam nic przeciwko małym miasteczkom, ja zresztą teraz kocham ten Brzeg, ale to mi zajęło trochę. No i ja myślę, że gdzieś się schowałam, znaczy pracując w tej, w szkole jako nauczyciel, nie patrzę.
A czego uczyłaś?
Jakiego przedmiotu?
Uczyłam matematyki i informatyki. I później zrobiłam studia z neurodydaktyki, ale to już po drodze.
Matematyk.
Urodziłam dzieci, oczywiście zajęłam się dziećmi, jak każda przykładowa żona, matka Polka. I w pewnym momencie stwierdziłam, że coś nie gra. Coś mi w duszy innego gra, przecież zawsze byłam inna, zawsze chciałam iść do przodu, lubiłam wyzwania gdzieś tam, ale to gdzieś było takie stłamszone. I w pewnym momencie sobie tak przeliczyłam, zresztą jako dobry matematyk to powinnam już dawno przeliczyć sobie, że mi się nie opłaca praca w szkole. Znaczy nie chodzi o to, no, no po prostu byłam misjonarką, no ale takich, <laughs> ale misjonarka nie utrzyma dzieci na studiach. I nie umiałam też prowadzić korepetycji, jeżeli pracowałam w szkole, bo oczywiście papiery, wszystko mi zajmowało czas, po nocach siedziałam do czwartej nad ranem, po prostu nie umiałam sobie zorganizować pewnie czasu, tak to teraz bym nazwała, chociaż nie do końca tak to było. I kiedy zaczęły się problemy zdrowotne, wtedy zmieniłam troszeczkę myślenie, podejście, że mi się to nie opłaca, że te pieniądze mi gdzieś uciekają, a dlaczego tak jest? Oczywiście jeszcze dodam, że od dwa tysiące ósmego roku razem z mężem prowadziliśmy Brzeski Festiwal Gier Planszowych o zasięgu międzynarodowym, więc to było takie działanie charytatywne, społeczne, bo my z tymi grami planszowymi i to tak jest, no taka prawdziwa misjonarka, tak? Wszystko dla innych, nic dla siebie. Ale w pewnym momencie stwierdziłam, to było tak troszkę po czterdziestce, że no halo, ja też jestem ważna. Jeżeli ja siebie nie zaopiekuję, jeżeli ja sobie nie dostarczę tego, co lubię, w czym się czuję bardzo dobrze, jeżeli moje dziewczyny będą widziały, że ja nie, ja nie dbam o siebie, to jak one będą mogły dbać o siebie? Jaki ja przykład daję moim córkom? Czy ja chcę, żeby moje córki...
Jaki to był moment? Jaki to był moment? Zawsze to jest taki moment. Czy to jest to, że zdrowie, czy to jest to, że się obudziłaś i po prostu ci to przyszło do głowy? Wiesz, bo często jest tak, że my, wiesz, życie się toczy, no nie?
Wiesz co?
Jest w miarę spokojne, stabilne, wiesz, może nie do końca takie super ekscytujące, ale, ale bezpieczne, wiesz, dobrze znane.
Mhm. Mhm.
I, i ja też tak czasami obserwuję, że my tak chcemy, a się boimy, chcemy, a się boimy i dopiero jak pierdyknie coś, to wtedy nie ma wyjścia.
No, wtedy tak.
Czy u ciebie pierdyknęło, czy ty jednak troszkę...
Tak, pierdyknęło. <laughs> Pierdyknęło i to mocno. To znaczy, to było tak, że ja do tej myśli dorastałam. Ja cały czas chciałam. Ale, ale no właśnie, wszystko jest to ale, tak? Ale no przecież ja mam uczniów, przecież ja mam maturzystów, przecież ja jestem wychowawcą, muszę doprowadzić tą klasę do końca. No ale w końcu jak mi zdrowie tak pierdyknęło, To ja już trochę byłam gotowa, bo ja już zaczynałam z rozwojem osobistym, ja już patrzyłam na, na świat troszeczkę inaczej, tylko ja się ciągle bałam tej zmiany, tak? Ten strach przed tym, a co jak mi nie wyjdzie, wiesz, to na tej zasadzie znany wróg to swój wróg, tak? Czyli czuję się może niekomfortowo, ale pewnie. Więc to, to takie jest takie myślenie, a co będzie, jak mi nie wyjdzie, a co będzie, jak, no tysiąc różnych rzeczy, nie? Bo tutaj masz stałą pracę, bo wychowana jeszcze w tym systemie takim innym, zawsze rodzice mówili, słuchaj, państwowa praca to stała praca, zawsze masz na ten ZUS, no i co z tego, nie? Jak teraz wyliczenia widzą, że no i po co mi ten ZUS był? I ja cały czas dojrzewałam do tej myśli, ale w końcu przyszła, przyszedł taki moment, że wylądowałam w szpitalu. Właściwie miałam to szczęście, że nie na tam, po tamtej stronie <laughs> się obudziłam, tylko że wyszłam z tego i wtedy zaczęłam myśleć, że ja muszę trochę coś zrobić dla siebie, dla swojego zdrowia, bo niestety jak byłam młodsza, to może i mój organizm sobie świetnie z tym radził.
O mama, no.
Natomiast im jestem starsza, no tym muszę go trochę odciążyć. No i taką decyzję,
Czyli tak cię zmęczyła praca nauczycielki?
e, wiesz co, nie, praca nauczycielki może nie. No i właśnie, i to jest, to jest dobre pytanie, bo ja kochałam swoją pracę, ja uwielbiałam pracę z młodzieżą i z ludźmi, natomiast praca nauczyciela to jest wszystko, bierzesz cały pakiet. I te inne rzeczy, to siedzenie po nocach nad kartkówkami, raportami, analizami, bo wiesz, jak, jak przygotowujesz ludzi do matury, no to oczywiście to, że ich przygotowujesz, to jest jedno, ale jest tysiąc różnych rzeczy obok, otoczka. I to też zależy od komfortu pracy, od tego, kto jest twoim pracodawcą, jak to jest. Nie chciałabym tu wchodzić w szczegóły, bo to całokształt.
Ale oczywiście, bo to można dyskutować o tym, jak się, jak się, wiesz, patrzy z boku, to łatwo się ocenia, a nie jak się jest w środku.
Mhm. Mhm. Tak, tak, łatwo oceniać, ale powiem Ci, że strajk nauczycieli mm, i po tym strajku miałam nadzieję, że coś się zmieni. No niestety się nie zmieniło i stwierdziłam, że nie.
Mhm.
To już jest dosyć. Po prostu ja nie chcę tak dłużej żyć. A ja kształt przestał mi odpowiadać, tak jak już wcześniej mówiłam, a pomógł mi w tym też mój mąż. Dlatego, bo on mówi, wiesz co, bo pracowaliśmy razem w tej samej szkole i on mówi do mnie, wiesz co, jak ty nie chcesz odejść z pracy, to ja odejdę. I ja sobie myślałam, nie, ja sama mam zostać, mam się męczyć, a on będzie wow, rozwijał skrzydła. No nie, tak nie może być przecież, ja go bardzo kocham, ale siebie też, tak? I, i stwierdziłam, że to da mi początek, to znaczy ja miałam tą dobrą sytuację, że zaczęłam pracować też trochę w M L M-u, to znaczy M L M-em się zaczęłam interesować i Z tyłu głowy wiedziałam, że jak mi coś nie wyjdzie, to ja tam po prostu rozwinę skrzydła i tak mam na pierwsze potrzeby. Tak, moje, ja miałam też poduszkę finansową zbudowaną, ja mogłam sobie pozwolić na taki czas y, zmiany. Tak, bo to, to nie było tak, że rzuciłam papierami, bo zresztą nauczyciel tak nie może. Ja musiałam dotrwać do końca, do końca roku szkolnego, tak, i dopiero wtedy zacząć swój proces um, zmiany.
Roku szkolnego?
Ale się dało.
I co zrobiłaś? I co zrobiłaś? Co się zmieniło w takim razie? Jaka rewolucja nastąpiła?
Pierwsze co to
Jak zadbałaś o siebie?
jak zaczęłam brać udział we wszystkich warsztatach rozwojowych, jak jakich tylko mogłam. Ja bardzo lubiłam takie rzeczy. Oczywiście dlatego, że się udzielałam społecznie, to ja znam mnóstwo osób. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, no ale tak jest. <laughs> Znam, gdzieś z tym rozmawiałam, z tym gdzieś pojechałam i zaczynałam się zastanawiać, co ja chcę w życiu tak naprawdę robić. Przejrzałam swoje talenty wcześniej, bo ja przeczytałam taką książkę Wielka Ryba Szustaka, ojca Adama Dominikanina. I tak sobie myślę, jeny, Olszewska, przecież ty uwielbiałaś pracę z ludźmi, dlatego zostałaś nauczycielem, ale ty uwielbiałaś też organizować różne wydarzenia, jakieś eventy. Mnie było pełno wszędzie. I, z, i miałam takie wizje. No i zrobiłam badanie F R I S. O, oczywiście okazało się, że jestem entuz- wizjonerka i jeszcze entuzjastka do tego, no to już w ogóle takie elementy. I tak zaczęłam w tym kierunku. I skończyłam neurodydaktykę wcześniej, czyli wiem, jak się uczy mózg, tak? To znaczy inaczej, proces uczenia w zgodzie z tym, jak się uczy mózg. A moje gry planszowe i to wszystko zaczęło się tak zazębiać. Takie wszystkie puzzle zaczęły do siebie pasować. Czyli gry planszowe, coś co znam, co lubię, czemu poświęciłam no setki, tysiące, a nawet może i więcej tych godzin, to ze sobą zaczęło wszystko współpracować. No i ponieważ mój mąż też jest takim człowiekiem, który lubi się bawić w gry planszowe, jakieś gry terenowe, to zaczęliśmy wspólnie o tym myśleć i prowadzimy takie różne szkolenia rozwojowe dla firm, dla osób prywatnych, a szczególnie naszymi odbiorcami są nauczyciele. Na przykład w czerwcu przyjechały do mnie dziewczyny matematyczki z Bydgoszczy, ponieważ pamiętały, jak ja prowadziłam szkolenie z gier planszowych, no i teraz chciały też tą neurodydaktykę wykorzystać na lekcjach, jak te gry planszowe.
O, super.
Tak. I, i, i.
To powinnaś wrócić do szkoły teraz tym wszystkim.
E, to znaczy wrócić tak, ale na moich zasadach i do szkolenia nauczycieli, tak?
Tak.
To, to, to bardziej, bo z uczniami...
Dokładnie. To powiedz mi, Beatko, jeszcze, jak, jak już zaczepiłyśmy temat tej neurodydaktyki, bo to jest bardzo ciekawe, to ty z tej perspektywy już takiego doświadczenia wielkiego i, i tej mądrości, którą masz, to co by tak, wiesz, od razu można byłoby szybko zmienić w tej naszej edukacji szkolnej, żeby była bardziej skuteczna?
Mhm.
Taka jedna rzecz, która ci przychodzi do głowy. Coś, co jest, co, co nie działa, a my to powtarzamy pokoleniowo, wiesz, każde kolejne się to, to robi, a ta jedna zmiana by tak już coś, coś, coś pomogła.
Mhm.
Co by to mogło być?
To znaczy wychodzić do ucznia zaciekawiając go. To znaczy nie od strony definicji, czyli na przykład dzień dobry, dzisiaj będziemy mieli to i to na lekcji, tak, będzie taka definicja i lecimy z definicją, zapiszcie w zeszytach. Najgorsza rzecz, jaka może być. Więc wiesz, no, no sama sobie wyobraź, no siedzi, że ktoś ci to dyktuje definicję. No przy drugiej linijce już śpisz.
To jak zaciekawić? To wymaga więcej zaangażowania i takiego pomysłu.
Tak, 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 pomysłu. Więc ja w ogóle, no jak teraz mnie pytasz, to boję się, że mogłabym być rewolucjonistką, <laughs> a nie chciałabym.
Oj, to bardzo dobrze. To to jest przestrzeń do rewolucji, jak najbardziej.
Ale to, no tak, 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 ale z drugiej strony ja myślę, że już mała zmiana to już jest dużo w naszej edukacji.
Tak.
Ja mam takie przemyślenia, że chyba nikomu nie zależy, żeby ta edukacja była dobra, tylko rodzicom i dzieciom. Chodzi mi, że nikomu tam u góry, kto ma wpływ na tą edukację. No bo my jesteśmy cały czas w tym modelu pruskim, tak? Czyli wychowujemy takie osoby, które mają myśleć tak, a nie inaczej i według podanego schematu. I ja niekoniecznie wiem, czy, czy, czy taka rewolucja oddolna też by była dobra, ponieważ to musi mieć troszeczkę, to musi być zakorzenione. Nasz mózg też się uczy tak przez zakotwiczenia. Jeżeli my do góry nogami wszystko odwrócimy, to możemy sobie zrobić krzywdę. Może następne pokolenia będą miały lepiej, no ale my nie chcemy stracić żadnego pokolenia, tak? No taki jest proces edukacji, że każde pokolenie jest dla nas ważne. I ja myślę, że to już się dzieje, to, że teraz mamy sztuczną inteligencję i ona wymusza pewne rzeczy na nauczycielach. Oczywiście to jest proces powolny, ale właśnie taka zmiana, takie zaciekawienie. Przecież teraz możemy zapytać, każdy nauczyciel może wrzucić do sztucznej inteligencji, jak dobrze zacząć taką lekcję. Dostanie pełno rzeczy, oczywiście niektóre rzeczy będą jakieś takie halucynacje dziwne, ale, ale po to jest nauczycielem, ma takie doświadczenie, że potrafi wybrać, co może rzeczywiście zaciekawić.
I ja, i myślę, że edukacja to też jest coś takiego, gdzie czerpiemy tą inspirację też od osób doświadczonych. Młodzi przychodzą i mają taki pomysł, wow, tak? Ale tu trzeba połączyć pewne rzeczy. Bo to nie jest takie, że wow, teraz zacznę, dam komórki i zacznę sztuczną inteligencją e, posługiwać się i wszystko będą wiedzieli.
Mhm.
Hmm, no niekoniecznie.
To jak się uczy ten mózg nasz w takim razie?
No właśnie. I tu jest tak, że on, my przeskok techniki w ciągu tej dekady był no niesamowity. Właściwie bym powiedziała, że w ciągu ostatniego, ostatnich trzech lat to tak jakby było trzydzieści lat, a nasz mózg uczy się wolniej. On gdzieś zakotwicza, on przez skojarzenia uczy, on, dla niego jest ważna, ważne są emocje, ważny jest ruch, o czym zapominamy, a w szkole każą siedzieć przy stolikach, przy krzesełkach. Ja jako wyrośnięty A D H D-owiec, bo tak się zdiagnozowałam, <laughs> wszędzie też nie potrafię często skupić, znaczy i uczniom też jest ciężko skupić na dłużej uwagę w jednym miejscu. A w momencie ruchu przecież były starożytne też szkoły, gdzie ludzie wychodzili na spacer i się uczyli. Można powrócić do tego. Ja wiem, że to jest ciężkie, bo to nie jest tak, że nagle cała szkoła wychodzi wow na podwórko i się uczymy matmy, nie? To by było rewelacyjnie. Ale czy byłoby skuteczne? Hmm. Nie podoba mi się też, że się uczymy pod testem. Mózg się tak nie uczy. Mózg uczy się też, on się sam nagradza za to, co mu się udało. Tak jak na przykład uczymy się chodzić. Przecież nikt nie podał nam definicji. No to teraz proszę, prawa nóżka do góry, kładziemy prawą nóżkę, lewą podnosimy, idziemy, pochylamy się do przodu. No nie. Jak się nauczyliśmy?
Mhm.
Po prostu poprzez obserwację. Poprzez obserwację, poprzez doświadczenie, dokładnie.
Doświadczenie.
Oczywiście, że dorosły jest w tym procesie potrzebny, no bo tak jak małe dziecko uczy się chodzić i trzymamy go za rączkę, tak samo jest potrzebny nauczyciel.
No mama.
Ale nauczyciel nie zrobi tego za ucznia, nie poda mu jak na tacy. Tak? Więc tutaj trzeba by było zrobić tą zmianę trochę w edukacji. Ja wiem, że teraz mi się dobrze mówi, ale jak próbowałam wprowadzić to na swoich lekcjach, no nie zawsze były to lekcje zakończone sukcesem. Ale pamiętam, jak tak świetny taki dydaktyk matematyki powiedział, jak ci się uda chociaż jedną na dziesięć lekcji poprowadzić taką inną, to już będzie wow.
Dlaczego?
Tak? To już będzie wow. Więc tu warto próbować.
Dlaczego? Dlaczego nie zakończyły się sukcesem? Nie rozumiem. Czemu?
Nie, nie każda, nie każda lekcja, bo czasami po prostu popłynęłam i wydaje mi się, że nie zrealizowałam dobrze podstawy programowej.
No, no.
Ale my powinniśmy młodego człowieka przygotować do samodzielnego, krytycznego myślenia, bo to jest najważniejsze, tak? Nie pod testy, nie po to, czy Jasiu napisze na sześćdziesiąt procent, czy na osiemdziesiąt procent, no bo Jasiu może mieć na przykład słabszy dzień, a to nie znaczy, że on źle myśli, tak?
No albo Jasiu ma A D H D, a może ma spektrum, a może jest właśnie niewyspany, bo dzieci śpią inaczej.
No, dokładnie. A może go bolał brzuch, tak? Dokładnie, dokładnie tak. A później się okazuje, że ten wzorowy uczeń, świetnie, który te testy zdał na sto procent, on sobie w życiu nie radzi. On sobie w życiu nie radzi, nie odniósł sukcesu. Ja pamiętam jeszcze dawno, dawno jeden chłopak w klasie w technikum mówi tak, wie pani co, ja tak na, nią, na panią patrzę i tak sobie myślę, pani się tak stara, pani wychodzi z siebie, żebyśmy my to wszystko umieli, a tak naprawdę to wie pani, że ja będę więcej od pani zarabiał. I ja wtedy tak, no tak, no tak, no bo ja będę od pani więcej zarabiał. I to dla niego jest ten sukces, tak? To jest wyzna-, to jest ta miara sukcesu dla niego na ten moment. I właśnie mi chodzi o to też, ale w sumie się cieszę, bo on zrozumiał, że on i tak będzie lepiej zarabiał po swojemu, bo on coś tam zrobi, a wcale nie musi znać te, te, ten sinus, ten kosinus, chociaż uważam, że życie jest jak sinusoida i, i to pojęcie warto znać.
Tak, tak, nie, no matma jest, wiesz, królową nauk i życia, taka jest prawda. Beatko, a jak tobie jest w takim razie teraz, po tej zmianie?
A muszę się... Teraz bardzo dobrze. Ja, dla mnie to była jedna z naj, o, najlepszych decyzji na świecie.
Dlaczego?
Ja nie powiem, że zawsze jest pięknie, cudownie i wspaniale. Nie. To jest tak jak w biznesie i jak w życiu. To jest sinusoida. Raz jesteś po prostu na górze, raz na dole, ale nie wróciłabym do szkoły. Ja mam propozycję, żeby wrócić do pracy, bo oczywiście matematyków potrzebują, bo, no bo to, bo to jest, to jest rzeczywiście ważne, żeby mieć dobrego matematyka w szkole, szczególnie w szkole, gdzie kończy się maturą.
Tak.
Ale ja już nie chcę. Ja nie chcę, żeby traktowano mnie tak, jak kiedyś. Chodzi mi o system, tak? Bo ja tu nie umniejszam absolutnie innym nauczycielom innych przedmiotów. Ale porównując pracę nauczyciela W F u i nauczyciela matematyki, to jest nieporównywalne. I, a jest to samo wynagrodzenie, więc jako matematyk to chyba umiem liczyć. <laughs> I no, no mi się to w ogóle nie opłaca. To samo jest z informatykami. Dlaczego informatycy w szkole, znaczy człowiek, który mm, świetnie zna się na komputerach w różnych dziedzinach, on nie pójdzie do pracy w szkole. No bo tu kwestia to są finanse.
I ja rozumiem, że niektórzy są misjonarzami, tak jak ja do, do pewnego czasu, no ale o swoje życie też trzeba za-, zadbać. A powiem Ci w ogóle, że skończyłam kurs taki Klub Kobieta i Pieniądze. Pewnie Ci to coś mówi, we Wrocławiu.
Mówi, mówi. A gdzie? We Wrocławiu?
Mhm. We Wrocławiu, tak, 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 bo jeździłam do Wrocławia, zaczęłam wracać do Wrocławia i tak już sobie tą poduszkę finansową ustawiałam, tak dbałam o tą drugą nogę czy trzecią nogę, żeby gdzieś tam w finansach. I powiem Ci, Dominika, że to dzięki Tobie, że właściwie to dzięki Tobie podjęłam takie wyzwanie. Umiem sobie pewne rzeczy uporządkować. Co prawda moja rodzina jeszcze niekoniecznie ogarnia z tymi kartami różnymi i nie chcą się na to zgodzić, wiesz, ale wszelkie różne rzeczy im tam przemycałam, mówiłam, ale trudno wychodzić z starych przyzwyczajeń, więc nie powiem, że u mnie to jest teraz tak wszystko idealnie i tak, jakbym chciała, bo tak nie jest i myślę, że nigdy nie będzie. Ale ta droga, ten proces, po prostu to jest coś niesamowitego i chciałam Ci bardzo, bardzo podziękować za to, co robisz, bo naprawdę inspirujesz wiele kobiet do zmian, naprawdę. Także tu bardzo dziękuję. Może, o tak.
Ale mi zrobiłaś niespodziankę.
Mhm. A nie mówiłam Ci nic wcześniej, żeby to było takie właśnie, no takie, żeby, żeby tak Cię ucieszyło teraz.
Ojej, cudownie, bardzo ci dziękuję. Ach. Super. Tak, ucieszyło mnie bardzo. Bardzo się cieszę, bardzo ci dziękuję za to, co powiedziałaś. E, o, wzruszyłam się.
Mhm. Ja wzrusz się, wzrusz, bo ja się cały czas wzruszam. <laughs>
Cieszę się, cieszę się, bardzo się cieszę. Jest to, wiesz, dla mnie wielka satysfakcja i, i radość po prostu, bo, bo, bo widzi, bo są efekty, także super, bardzo się cieszę i że wiesz, że to nie ginie, <laughs> tylko idzie sobie dalej w świat, super.
Mhm. Nie, nie ginie, idzie dalej w świat i ja myślę, że to jest cudowne to, co robisz, ponieważ kobiety boją się zmian, boją się zmian, tak?
Mm.
Zresztą nie tylko kobiety, mężczyźni też, ale ta zmiana, no to właściwie dla mózgu też zmiana to znaczy rozwój, tak?
Mhm.
Rozwój. Więc no myślę, że, bo tak często w swoich wystąpieniach, jak opowiadam, no to też opowiadam o tym, że my często dbamy o swój wygląd, o, o swoje zdrowie, tak, o diety, o, o, rusz, zaczynamy się ruszać, to jest w ogóle super. Ale żadna z nas, przepraszam, no może nie żadna, tak, ale rzadko która z nas myśli o tym, jak zadbać o swój umysł, o, o, o to, jak go wspierać.
Fajne.
A przecież jest pełno teraz chorób neurodegeneracyjnych. Pełno takich, tych, bo ktoś mi powie, a dobrze, będę rozwiązywać krzyżówki na stare lata, to zadbam o swój mózg. No, no niekoniecznie, bo to, <laughs> to jest właśnie jeden z wielu mitów.
Mhm.
Krzyżówki fajnie, Ale tutaj jest potrzebna zmiana. Właśnie to słowo klucz. Mózg lubi zmiany, bo w, te, w tym czasie się karmią te nasze neurony i one po prostu się tworzą nowe połączenia synaptyczne i wtedy y, po prostu wzbogacamy ten swój mózg, tak?
O.
Dbamy o niego.
Okej, okej, czyli to jest taka stymulacja, trochę jak z kolagenem w skórze.
Taka stymulacja. Tak, ja tu jeszcze, jeżeli chodzi o stymulację, to też uwielbiam różne piłeczki, żonglowanie, tak?
<laughs>
To też jest, przecież nauka, nauka jakakolwiek, my się uczymy przez całe życie. Nam się wydaje, że jak my wyjdziemy ze szkoły, to już nasz proces edukacji się kończy.
No.
No nic bardziej mylnego. No my jesteśmy, przecież to nas odróżnia od innych istot żywych, że my potrafimy się uczyć i uczynimy to przez całe życie.
Tak, tak.
Tak? I dlatego, a piękne słowa, ja tu muszę powiedzieć, bo uwielbiam ten, ten cytat Spitzera, że analfabetą dwudziestego pierwszego wieku to nie jest ten, kto nie umie pisać, nie umie czytać, tylko ten, kto nie umie się uczyć, oduczać i uczyć ponownie. Czyli to jest ten klucz do sukcesu, tak? Oduczać się czegoś, bo my byliśmy uczeni, no w jaki sposób my byliśmy uczeni? Podejrzewam, że ty też, tak? Jest definicja, no to teraz według tej definicji, według tego wzoru robimy ćwiczenia.
Tak.
No i tak się uczyliśmy.
Dokładnie.
A teraz musimy się tego oduczyć i uczyć ponownie. Ja też pewnych schematów finansowych w moim domu, czyli jak robiąc mój budżet domowy, miałam zupełnie inne doświadczenie, a później musiałam się tego oduczać i uczę się na nowo, tak, żeby to inaczej robić.
Tak. Dokładnie.
Moja praca, no przecież kiedyś bym szukała tylko takiej pracy, gdzie mam pracodawcę, on się troszczy o mnie, mogę iść na zwolnienie, bo wtedy ktoś za mnie płaci też ZUS, tak, albo ZUS, mam te pieniądze, a jako przedsiębiorca no nie mam takich możliwości i uczę się, co tutaj zrobić, żeby no nie zostać w takim przysłowiowym dołku.
Tak.
No ale...
Tak. Super, no pie-, przepiękna twoja jest historia i niezwykle inspirująca, ale wróćmy do tego mojego początkowego pytania. Czyli twoja zmiana, dzisiaj masz, będziesz świętować w tym roku piękną, piękną,
Już świętowałam, a właściwie to mam wrażenie, że świętuję cały rok. Właśnie niedawno, jak ty byłaś na wakacjach, to ja też byłam na wakacjach, byłam z dziewczynami, byłyśmy na Krecie, czyli z dziewczynami z podstawówki. W ogóle to po prostu cudowne.
Pięknie.
Udał, nie lubię tego słowa, udał, zorganizowałyśmy sobie wyjazd. <laughs> I, i, tak, i byłyśmy razem.
Super, super. Czyli ostatnie, można powiedzieć, kilka lat żyjesz już zupełnie inaczej, zdecydowałaś się na zmianę, zmieniłaś swoje życie i tak jakbyśmy miały zamknąć klamrą naszą rozmowę i co byś powiedziała dziewczynom, nawet w kontekście tym, tego wieku, albo i nie, bo, bo myślę, że my po czterdziestce to się bardzo zaczynamy, nie wiem, podwójnie bać wszystkiego po prostu.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Chyba, nie wiem, wraz z, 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 ze spadkiem <laughs> estrogenów, nie wiem, może coś takiego.
Mhm.
Czy, czy boimy się tego upływającego czasu, że już wszystko jest za nami, już w ogóle nic przed nami? Co byś tak na koniec powiedziała dziewczynom w naszym wieku, w średnim wieku?
<laughs> Oczywiście, żeby nie bać się zmian, bo zmiana to rozwój i to jest, właściwie bym powiedziała, jedyną pewną rzecz, rzeczą w życiu jest zmiana. Ale zmieniaj się dzięki, bo usłyszałam kiedyś takie zdanie, można się zmienić dzięki, że zmieniamy się dzięki inspiracji albo desperacji, a życzę Wam tego pierwszego, że dzięki inspiracji.
Super.
Inspirujcie się, dziewczyny, i naprawdę, a jestem naprawdę szczęśliwa, że zmieniłam to podejście moje, moją pracę, ponieważ teraz spotykam tak wspaniałe kobiety i to, że dzisiaj mogłam być tutaj u Ciebie gościnią, no, także bardzo, bardzo dziękuję Ci, Dominiko.
Super.
Byłam ostatnio na spotkaniu z panią Grażyną Kulczyk, byłam na spotkaniu z panią Jolantą Kwaśniewską, byłam na spotkaniu z moją kochaną, cudowną pisarką Ewą Kasalą, czyli Dorotą Stasikowską-Woźniak. I tego bym nie mogła zrobić, gdybym pracowała i była tam, gdzie byłam. Także ja myślę, że inspirujmy się, dziewczyny, bo wokół nas jest tyle wspaniałych kobiet, mają taki wspaniały potencjał, że naprawdę działajmy, bo jak nie wy, a poza tym życie mamy tylko jedno. Jak nie teraz, to kiedy?
<laughs> Dokładnie. Kropka, amen. Brawa dla tej pani.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
<laughs> Dziękuję. Brawa dla ciebie, dla ciebie, bo jesteś inspiracją.
I dla nas nawzajem. Fantastycznie, pięknie.
Mhm.
Bardzo się cieszę. Beatko, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. No i mam nadzieję, że do zobaczenia już niebawem. Dzięki serdeczne.
Dziękuję, do zobaczenia niedługo.
Dziękuję, że dołączyłaś do mnie w tym odcinku. Mam nadzieję, że nasze rozmowy są dla Ciebie inspiracją i motywacją do życia w pełni. Zachęcam Cię do odwiedzenia mojej strony internetowej kobieta i pieniądze kropka p l, gdzie znajdziesz wskazówki i wiedzę, jak żyć w pełni dzięki zadbaniu o swoje finansowe życie. Jeśli masz jakieś pytania lub potrzebujesz wsparcia, daj mi znać. Napisz na info małpa kobieta i pieniądze kropka p l. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Dominika Nawrocka.